I'm a Trumpster motherfucker.
Siemano, jestem Confiction, a dzisiaj ze mną jest...
G R X.
Oraz...
Ja i Amberkuch.
No i będziemy dzisiaj grać w M T A. No dobra, to co, co robimy?
E, a więc, po pierwsze, po prostu jedźmy za mną.
Dobra, dobra.
Ja jedziemy. To już.
Aha, link do serwera najprawdopodobniej Kon poda w opisie, tak?
Ta, podam. To jest serwer Drift.
Bardzo fajny.
Jezu. Samochód nie na tą szosę, ale dobra.
R- różowa taksówka zawsze na propsie.
Kurde. Padłem.
Dobra, follow me!
Co?
O fuck.
A poczekaj, no nie, wy się już rozbiliście.
O, żebym w drzewo wywalił.
Dobra.
Ja się nie rozbiłem. Patrz, wiesz, no.
Nie, ale wiem, walnęliśmy drzewo.
Nie walnąłem, wiesz, mam całe auto czyste, patrz, widzisz?
No.
Patrz, wiesz, nic mi się nie stało.
Ja walłem w drzewo, coś byłem.
Dobra, follow me.
No. No nareszcie.
Jadę, jadę.
Kampi zwolni samochód. Czekaj, czekajcie, u, przyszybszę sobie.
Poczekajcie, może przyciszę, przyciszę trochę grę.
Tutaj było kiedyś moje ulubione miejsce na Sampie.
O, tu jest.
O fuck, rozwaliłem belki.
<coughs>
Dobra. Ja myślę, że tu mogę stąd wysiąść.
Holo.
Okej, teraz powinno być lepiej.
Okej.
No V mama się drzwi.
Dobra.
Tutaj zawsze robiliśmy jakieś parkurowe rzeczy, skakaliśmy po tych budynkach. Takie te...
A na jakiej wersji, znaczy od jakiej wersji Sampa zacząłeś grać?
A nie wiem nawet.
Ja od zero trzy A.
Aha, no bo były te wersje, no.
Ja, ja.
Ale ja już dawno grałem.
Ta, ja grałem od dwa tysiące dziewiątego roku.
Ja bardzo dawno grałem.
No ja już, y, to będzie pięć lat. Sporo.
Lol, idealnie na tym płocie wylądowałem.
Dobra, dobra.
Okej. No na razie skaczemy sobie tak bez konkretnego celu.
<laughs> Okej.
Ale teraz pokażę coś ci hardkorowego. Wszyscy do mojej taksówki.
Dobra.
A może do mojego Uranusa, ładniejszy.
On jest dwuosobowy.
Nie, twój Uranus jest dwudrzwiowy.
A, dobra.
Znaczy dwuosobowy, bo trzy jest trzydrzwiowy, okej.
No tak.
Dobra. Eee, ja się warpnę gdzieś na mapie. Patrz, patrz na czat, co będzie pisało,
Narka panu.
No okej.
jak podje podjedziemy do bazy wojskowej.
I zobaczę, co się będzie działo.
Yy, włączyłeś V-Goda?
Tak.
No dobra.
Chyba, ale upewnię się, czekaj.
Samochód oczywiście przyspieszony, jak raczej.
Czekaj. V-God? Nie, to nie tak było.
No V-God, V-God.
Wyłączyłeś, to to miałem. Okej.
A ty masz
Patrz.
Okej, jedziemy.
V I P a?
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
A to jest zwykłe. I patrz teraz, co się będzie działo.
To nie, tam
Patrz, co się dzieje. Patrz, co to będzie.
Ha, lol.
Chłopie, patrz.
Jedź, jedź, jedź. O, do, o zamknęli.
O fuck!
<clears throat>
Ale patrz, nic mi się, nic nam się nie stanie.
Bo wiem, bo masz koda ustawionego.
Jej.
To tak jak w podstawce G T A te działy, te, te działa strzelały.
No. Ale tutaj nic nam nie zrobią. My tutaj wyszliśmy tam do bazy normalnie raz.
Ej, wiedź na bazę, no. No, wiedź tu. Wiedź.
Wjedzamy, teraz mamy challenge'a, żeby wjechać do bazy, bo chłopie nie wiedział za ciula.
No.
Bardzo ciężko jest. Znaczy teraz jesteśmy w bazie, ale tam jest takie jeszcze wejście niżej.
No dobra, ja zostawiałem we
Ej, kto do mnie pisał na Skype'ie?
Nie wiem, nie.
Ja nie.
O shit, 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 shit.
Patryk może.
O, dobra. Gdzie to jest? Bo się zgubiłem.
No właśnie ludzie, ja gram na tym serwerze jakby co po raz pierwszy. No.
No, jako nowi podałem ten y, serwer na Skype'ie.
I P.
No. Fuck.
Yy.
Co tu się dzieje? Czy mi się ekran ściemnił przez chwilę?
Bo, bo, bo.
I znowu.
Shit, nie mogę się ruszyć z miejsca.
Tak, tak.
<laughs> Co to się dzieje?
O.
Jezu.
What the fuck?
Dobra, czekaj.
Ej, weź może wyjedź i wjedź.
No, staram się, no.
Ej, wam też się tak ekran ściemnił?
Dobra, dobra. Drób podejście numer dwa.
Może wlecimy helikopterem? O nie, nie, lepiej nie.
Tak, już próbowałem. Ej, dobra, odjeżdżamy od bazy.
A co oznacza ten w prawym górnym rogu znaczek B F?
E, nie wiem nawet. Dobra.
Battlefield.
Teraz mam fajny dla was pomysł. Lepiej będzie, jak będziemy motorem. Każdy bierze jak, obojętnie jaki motor.
Okej, okej.
Gdzie jest? Tu.
Obojętnie jaki. Nawet może być ten skuterek fajny. Gdzie tu jest ten... Mm.
Bike.
Skuter. O, niech będzie. Ja sobie wezmę skuter i wpisujesz tak. Ukośnik V God.
Czekaj. Ja sobie wezmę Jawę.
O to bierz, ale nie resp tego tak dużo.
Ja nie respię!
No to kto to respi?
Ja nie respię skuterów.
Nie wiem. No ja nie, ja daleko stałem, więc ja nie mam.
Lol. Dobra, to bierz.
Dobra, już. Zrespiłem sobie Jawę, a dało mi skuterka, spoko.
I wjeżdżamy w te fajnie.
Okej, już jesteśmy. Po krótkiej przerwie mieliśmy małe problemy techniczne.
Chłopie, ty u mnie latasz z tym motorem.
Jakim cudem?
No nie wiem, ty, ty, czemu ty go nosisz na plecach?
<laughs> Jak na plecach?
<laughs> Dobra, ej, chodź, chodźcie tędy, chodźcie tędy.
Dobra.
Zobaczysz na nagraniu, że na nim jeżdżę.
Ej, ale macie...
No u mnie normalnie latasz i masz go na plecach.
Lol.
Dobra, follow me, panowie.
A gdzie ty jesteś?
Właśnie follow me.
Aha, dobra. Ej, a co ten skuter taki szybki?
Tu, tu, tu.
W podstawce taki nie był.
No bo tu się tutaj można ulepszać. Ej, zamknęli!
Ale...
Już zamknęli to.
Nie.
Dobra, to robimy, robimy hardcore mega...
To...
Ej, kurczę, ja zapomniałem V G O D-a. Dobra, już mam, już mam.
Ej, dobra, to bierzemy, bierzemy helikoptera.
A ja po prostu tam spróbuję na...
Ale y, wszyscy mają wziąć sobie, czy...
Czekaj.
Nie, jeden, jeden będzie lepiej. Come on.
Polihack. Yy, powiedzcie mi, czy zginąłem, bo jestem trochę niewidzialny.
Nie wiem.
LOL! Jesteś pod...
Czemu ja się palę?
Jesteś pod ziemią, czy mi się wydaje?
No właśnie, mi się też wydaje, że on jest pod ziemią, nie widać go.
O dobra, tu jest to wejście, widzisz?
Słuchaj.
Tu jest taki zjazd.
Da, widzę, widzę, no.
No to tam musimy szybko wjechać.
Okej.
Leć.
O fuck, co ja zrobiłem? Nie, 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 nie!
Ej, nie!
Nie wysiadaj!
Kurde.
Ludzie, ja się nie widzę. Dobra.
Czemu mi się ten <laughs> ekran przyciemnia?
Siadaj szybko, wsiadaj! No ja czekam!
Nie!
Dobra, tu jesteś!
Kambi!
<laughs> Kurde.
Znowu się zbugowałem tak jak kiedyś.
Siadaj!
Pamiętasz, Kambi, ten...
Szybko, szybko!
Dobra.
Ale... Ja chodź.
Ej, no nie mogę wsiąść! <laughs>
Warpnę się do was, wait.
Szybko!
Okej, jestem.
Co jest?
Ko...
Co ty kon robisz?
No nie mogę wsiąść!
Ja stoję w miejscu.
Też tam, też tam heli.
No nie wybucha!
Ej, ej, skoro, skoro rakiety we mnie strzelają, to ty zapi- zapierdzielaj do bazy, szybko!
Okej.
Ale zamknięta.
Szybko!
Ej, no co się dzieje?
Szybko!
Ja się ruszyć nie mogę.
Co ty kuch robisz?
<laughs> Wysiadam. No nie!
Nie, ja stąd lecę.
Co on robi?
Patrz! Patrz! <laughs>
Zobaczysz na nagraniu, co się z tobą stało. What the fuck?
Z kim? Z kim co się stało? Fuck, wyskoczyłem!
Jakby był, jakby był
Wyskoczyłem!
Ze mnie się taki...
zwałkowany, to tak wygląda.
Ej, wyskoczyłem! Ej, ja wyskoczyłem!
Ej, nie, no co się tu dzieje? Jak się stąd wydostać?
Dobra, dobra, dobra. W ostatniej chwili wsiadłem do helikoptera. Warpnijcie się do mnie.
Ale... No nie wierzę.
Ja też.
Warpać szybko, wyp szybko.
Już, już.
Też, też. Patrz, wystaje czego?
Tepam, tepłem.
Dobra, dobra, damy radę już.
Wystaje, zobacz. Wystaje.
Jestem pro kierow- tym kierującym...
Ej. Erik, zobacz.
U mnie kuch lewitował w powietrzu i jakieś dziwną pozycję miał.
What the fuck, kto to leży u mnie? To kuch leży tak u mnie.
No u mnie tak samo leżał.
On le... Ej, ja wiem, co to jest za błąd. <laughs>
<laughs> Dobra, już jesteśmy, bo ja miałem crasha i musieliśmy skończyć na chwilę nagrywać, a już wróciliśmy.
Tak, z nowym zapasem sił.
Tak.
No. I to to pana...
Aha!
Pani.
Dobra, dobra, to gdzie teraz lecimy? Bo ja się na razie nie ogarniam jeszcze na tym serwerze.
Czekaj, yy, where are you? Czekaj, muszę sprawdzić, ile osiąga mój rower.
Okej.
Mam samochód z zarąbistymi neonami.
dwieście, dobra, dwieście wyciąga.
Okay. <laughs> Już jeszcze raz jedziemy na wojsko, ale lepiej
Samochód!
Ej, chcesz mój rower się przejechać?
nie.
Kon?
Mój samochód dwieście.
No dobra, a gdzie ty jesteś?
No tutaj jadę rowerkiem. Masz się przy...
Chyba ciebie widziałem.
Ale albo nie, bo on się za bardzo ślizga, zmniejszę ci o jedno.
A mojego na jedno koło cały czas bierze.
Dobra, chodź tutaj. Nie zwalaj mnie.
No jest.
Dobra, masz, przejedź się.
Okej.
Zobaczmy teraz. Dalej dziewięć dziewięć dziewięć.
Ale prosto musisz cały czas jechać.
Okay. <laughs> O fuck!
No właśnie.
<laughs> LOL.
Szybko jedzie, nie?
No.
Ja taki speed dałem mojemu samochodowi, że nie mogę skręcić.
Broadway! Tym to się trzeba wozić.